Witajcie. Witam Cię z radością, mówiąc dobrze, że jesteś, że chcesz trwać przy Bożym Słowie. Witam Cię w niedzielny wieczór i pragnę zaprosić do pochylenia się nad Ewangelią z poniedziałku, 1 czerwca, z święta Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła. To drugi rozdział Ewangelii Janowej, wersety od 1 do 11 z Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Moi drodzy, chcę dzisiaj zatrzymać się z Tobą w tym naszym rozważaniu nad tym momentem, kiedy zabrakło wina. Jakoś zawsze mocno utożsamiam to sobie z tymi chwilami w naszym życiu, kiedy mamy poczucie, że coś się skończyło i już więcej dobra nie będzie, że już w jakiejś przestrzeni, w jakiejś dziedzinie zaczyna brakować nadziei, że jeszcze coś dobrego mnie spotka. Myślę, że taka pewnego rodzaju rezygnacja towarzyszyła tym, którzy odkryli ten brak wina. Poczucie, że no nic, tylko rozłożyć ręce, że już wino się skończyło i więcej nie będzie, że było dobrze, ale już się skończyło.
Jakby widzimy Jezusa, który chce, no właśnie, by ta radość i to, co dobre, nie miało końca. Stąd przemienia wodę w wino. Moi drodzy, to te sytuacje, kiedy może kochasz sport, startujesz w zawodach i naraz kontuzja, jedna, druga, trzecia i twoje wino skończyło się i masz poczucie takiej myśli, że więcej nie będzie, że już została tylko woda. Więc dzisiaj przyjdź do Jezusa z tą swoją sytuacją i powiedz: Panie, przemieniaj wodę w wino, mój smutek w radość, bo wierzę, że Ty możesz. To te sytuacje, kiedy może jakaś relacja dla Ciebie ważna dobiegła końca, zawiodłeś się, zawiodłaś po raz kolejny i wino stało się wodą i jakoś brakuje nadziei, że jeszcze będzie wino. Więc może dzisiaj właśnie Jezus Tobie chce przywracać nadzieję, przemieniać i dawać nadzieję, że On przemieni wodę w wino. Więc moi drodzy, ta woda to wszystko, co wydaje nam się, że już dobiegło końca i to, co dobre, się skończyło i więcej już nie będzie. To nasze zawody, nasze rozczarowania, to nasze utracone po ludzku nadzieje. A Jezus ciągle chce przemieniać wodę w wino. Więc oddajmy Mu dzisiaj na modlitwie to, co może było winem, a teraz już została tylko woda. Oddaj to Jezusowi z tą wiarą i przekonaniem, że On ciągle, nieustannie, jak w Kanie Galilejskiej, tak i w Twoim życiu, chce przemieniać wodę w wino. Życzę Ci takiej modlitwy pełnej nadziei i dobrego, Bożego, błogosławionego dnia.